Hejo, z tej strony lavsik. I jako że nie chce mi się expić w poków w Insurgencach, postanowiłem, że pogramy sobie dzisiaj w Showdowny. Więc co, po prostu polecimy sobie parę randomowych walk. I myślę, że już w piątek się normalnie Insurgency pojawią. Przynajmniej taki jest plan. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, co my tu mamy? Belostom versus Oranguru. Idź spać, mordo. Ciekawe, czy potrafiłem się jakiś poki z ósmej geny, takie fajne. To nie zwróciłem uwagi na co, na to, co mam. Ubufet, no. O nie, ubufet, nie lubię. O, Eternatus, spoko. Eee, daj mi to. Shit. Niby się zboostowałem, ale idź spać. Shit. Czemu nie poszedł spać? On ma jakąś tą? Hmm. Okej. Okay. Znaczy Nidokinga dawaj. Eee, Earth Power. No, dawaj ziomuś. Ezegej Belo. To nieźle. A Juturn opowiadasz? Czy pewnie coś latającego wystawi? To by było smutne. Nie rób tego, mordo. Aż się napije przez ten czas, jak on myśli. Mm. What the... Hmm. Okej. Trzymaj. Trzymaj. <laughs> Trzymaj. Such wave. No nie, nie zdążyłem. <clears throat> Ale za to ładnie po powalony tym. Mam coś, co na przykład by go zmieniło? Mam toksika. Dawaj. <laughs> Idź u bufecie. Full konta. Halo? Miała być super full, full konta. Dawaj, mordo. Cotton Guard idzie, adut. Dobra, to może... Idź Bronzor, ty. No teraz zaatakował. A ty dziad. Toksika chciałem mu zarzucić na ryja. Eto. Full konta. No, Cotton Guard.
Full konta. Nara? Oranguru, który se śpi. Ty dziadu. Tak, chcesz to rozegrać? Dobra, Liepard. No wstał teraz, naprawdę. Mm. Um. U-turn czy play? Nie, czekaj, jest normal psychita U-turna. Focus Blast. Trafił Focus Blast. Co za dziad. I bufet idź ty. Mirror Coat. Dobrze. Sitrus Berry i pum. Darmanitan jest, jakich on ataków używał ostatnio. Flare Blitz U-turn fizycznych. Dynam. Kota. <laughs> Nice. Chociaż czego on użył? U-turna. To fakt. Co działa? Okej. Dziwnie trochę, ale spoko. Ice Bug. Destiny Bondo. Pyk. Kurde, <laughs> nie wyszło. To weź Mirror Coata w takim razie. To weź Destiny Bonda w takim razie. No niestety nie. No to dawaj Eternatusie, ty. Bug Ice, kurde, mam nadzieję, że nie ma jakichś mocnych lodowych ataków. A go się nie da na maksować. Zapom- Zapomniałem zupełnie. Fuck. No to to by było na tyle w dzisiejszym pojedynku. O nie, nie za chwilę lavsik, nie psuj. Nic nie było. Dobra, instant replay. A nie, to z tym samym. Nie, ty nie chcę, idź stąd. Myślałem, że znajdzie mi po prostu szybką powtórkę. A nie, znaczy replay, nieważne. Dobra, nieważne. Tapu Fini versus Golisopod, pokaż. Bugłota. No niestety to tak niezbyt. Mam co na niego. Może zmieni? Nie. No dobra. O, wygrałem. Dzięki. Było miło. Się skończyło. Jeden, jeden. Kurde! Aha, no ta, bo ja mam... Boże.
Bo ja chyba mam, oczywiście, że mam hotkeje. Na czas live'ów, co nie? K. Mogę to usunąć? Tak. <laughs> Nieważne. Um, czekaj, mogę jakoś tu ten close. Dobra, weźmy nową. Niech wyszuka nam przeciwnika kolejnego. Co my tu mamy? Synteza. Hmm. Okej. Dawaj z tego. Ładnie. No, dawaj ziomuś. W ogóle ile my już siedzimy tak? Dwie walki między innymi poszły. siedem minut, dobra.
Ej, Kamil, jak się pisze?
Uś.
Kurwa.
No, grasz ziomuś? O, gra. Okej. Elektryczną ziemię. Serio? Czemu tak? Weź go skop. High jump Kiku. W ogóle co to za muzyka? Ja być spoków. Nie kojarzę tej muzyki. A, to jest Polonelli, dobra. Mm. Czekaj, synteza też nie odnawiała przypadkiem statusów? Chyba nie. Weź go jeszcze raz skopać po prostu. Mordo. Weź go skopnij. Sarina. Dawaj, dasz radę. Pięknie. No naprawdę, jeszcze to przy... Dziad. Nie zdążysz się syntezować, co nie? Raczej nie. Okej, zdążę. Dzięki. <laughs> No nie pralisz. Przeszło, dobra. Może zdążę jeszcze. Dawaj. Fuck. Jakby nie ten paraliż. Dobra, um, Ground Electric powiadasz. Dawaj, Gorgeist. E, por, po.
Walony paraliż. Jak tak można? Miss, naprawdę. Gourgeist. No wiesz ty co? Jeszcze masz Choice Banda. Nie mogę zmienić ataku. No, w końcu. I kto jest twoim drugim pokiem? Czarek. Powiadasz. No to tak... No niby to byłoby spoko. W sumie zróbmy tak. I tak. Max Rockfallu. Teraz się nie będzie spodziewał, że mam Choice Banda. A co wystajesz, kurde. Pikimaku. O, poddał się. Okej. Mi to nie przeszkadza. Jak tam nie chce się bawi, no to się niech nie bawi. Um, dobra, zamknijmy sobie to. Mamy czasu ile? Jeszcze z jedną walkę możemy stoczyć, myślę. Solrock. No niezbyt fajnie. Dark Poison. Chociaż w sumie, bo on jest Psychic Rock. Jakbym miał... Mam Knock Offa. Wrzućmy najpierw to. Pali mnie dziad. To rzućmy jeszcze raz. Niech se ma. I teraz Knock Offu. Pyk. Coś miał. Leftovers miał, dobra. No to już nie ma. Ten burn będzie mnie klepał. Jakby nie on, to już by leżał. Bo niestety ten atak to ładnie mi zmniejszył. Ale widzę, że i tak padnie. Nara. Dobra robota, Drapionie. Pozatruwałeś tu ludzi. Zabiłeś Solrocka. Nice. Zobaczmy, co wystawi. Ditto. Earthquake'u. Ma. Był pierwszy. Hmm. Masz Levitate, nie masz, dobra. Flygon, dawaj, twoja kolej. Earthquake'u. O ty dziadu.
Hmm. Wodny, ja bym wolał zmienić mimo wszystko. A dawaj na tego, hop. To właśnie dlatego walony Ice Beam. <laughs> Mach Punchu. Pyk. Zginie od trutki, więc w sumie dużo ci to nie da, że mnie zabiłeś. Przeżył, od dziadu. Hmm. Mam coś, co ma priorytety? Fuck. Nie mam, ale dajmy Azelfa. Rzućmy sobie Stealth Rocka. Fuck. To sobie nie rzucimy. Dobra, dawaj ty. Indedende. Kyurem. Um, Colmindo. On jest Ice Dragon. Nie mam chyba nic dobrego na Ice Dragona. Ej, mam Mystical Fire'a. Hmm. Dawaj. Zobaczmy, ile mu to zada. O, ten smok ładnie go chroni przed tym. Ten smok, ten typ smoczy może bardziej. To ma dziewięćdziesiąt. Weź z tego zobaczmy, ile to dupnie. O, nawet zmienił na ognistego poka. Dzięki, ziomuś. Czemu go nie zatruło? Hmm. Nie wiem, nieważne. Dito. Mystical Fire. No i dobra. Chcę ciebie, czy chcę ciebie? Chyba Flygona jako Dynamaxa zawalniemy. Dynamaxu. Psychic Normal, powiadasz? Czy miałem coś, co mnie na przykład boostuje? To nie wiem, dawaj Max Quake'a. Pyk, przeżył. Special Defa mi to boostowało, dobra, spoko. To zmniejszało atak. Ma, ty dziadu. I ostatni jego pok to... Kurde, niedobrze. <laughs> Bo mój ostatni to... Kurde, wodny. Bądź szybszy. Max Quake'u. Fuck.
O, to niedobrze. Rip tak zwany. Dobra, Dark Pulsem spróbujmy. No. Fuck. Się pośpieszyłem z tym Flygonem. No niestety. Dawaj tu, tu zmienimy se. Jeszcze jeden, żeby nie było dwa, dwa. O Boże, thelavsik, co psujesz? Nie pytajcie, co psujesz. <laughs> Manectric. Dawaj Hyper Voice'em. I po tej walce zobaczymy, czy ten odcinek był bardziej wygrany, czy bardziej przegrany. Kurde, chciałbym to wygrać. No, dawaj ziomuś, wybieraj tego poka. Na co zmienisz? Coś lodowego czy wróżkowego? Lodowego. Jeszcze takiego kurde duchowego, ty dziadu. No dobra. Duch ludym, powiadasz. Kurde, niezbyt mam coś dobrego na niego. Dobra, dawaj ty. W takim razie. Żt. Nice mi dużo nie zrobi, na szczęście. Rzućmy samo toksyka na twarz. Niech se ma. Dziad mnie podpalił. Niedobrze. Stealth Rock. No myślę, że mój toksyk będzie go więcej klepać niż on mnie tym. Kurde, nie mam stalowych ataków. Weź protekta, da, dupnij, o. Dobra, sześć procent się leczę, sześć procent mi zabiera. Spoko w sumie. Toksik. Flamethrower. O ty dziadu. Mis, niedobrze. Trzeba zmienić. Na kogo? Dawaj na Meowstika.
Duży manetrik, powiadasz, Max Flare. Przeżyj to, świetnie. Ja sobie zostawię Dynamaxa na Vaporeona. Teraz weź go z psychika. No niestety nie weźmiesz go z psychika. Okej, dawaj do rampy wracaj. Eee, Dracometeor. Pyk. Teraz prawdopodobnie zmieni. Weź jeszcze raz Dracometeor. <clears throat> Bo, bo tak. O, nie zmienia. Można było Hyper Voice użyć. Basaka. To jakiś Hyper Voice. Okej, dużo mu to nie zrobiło. Ciekawe, czy będę szybszy. Weź go z paraliżu może. Nope. <laughs> Fairy Flying, powiadasz. No to dawaj Fairy Elektryka. Dupnijmy go. A, masz toksika na twarz. Co się będę. Seeking, powiadasz? No, elektrycznego pokoju wodnego. Da fuck. Protecto! Może ma jakiś pomysł na to, więc zróbmy w ten sposób. Pyk. Knock off. Dark Attackiem Fairy? Hmm. Thunderbolt to... A, naruchomo to. I się wyjaśniło, co to za jego super taktyka. Protecto! Mm. Protecto! No, dało radę, nice. Gin tam. <laughs> Idź stąd. No tak, po Boże. Nie pytajcie. Kurde. Mm. Nie mam czym go uderzyć. Dobra, Necrozma, dawaj ty. I dupnijmy mu z Earthquake'a.
Dobrze. Jeszcze raz. O ty dziadu. Niedobrze. Froslass. No będziesz szybszy pewnie. Mam nadzieję, że nie. Jednak był. Fuck. Ice Ghost, powiadasz. D D N. No tak, teraz też będę zatruty, fuck. O, nice. <laughs> Recykl. Dobra, stąpij mnie. No to zrobię w ten sposób. Pyk. Teraz protect. <laughs> Tu sobie zjem jagódkę, tu się podleczę. Tutaj użyję recykle. <laughs> O ty dziad. Wstawił poka, który nie jest zatruty i nie może być zatruty. W takim razie Thunderbolt to... Aj, dupa. No dobra, w takim razie. Hmm. Dawaj ty. I body presso. Miejmy nadzieję, że będę szybszy. O, zmienił się, no ty dziadu. Hmm, on mnie raczej nie powinien zabić, więc protect. Znaczy, Burn mnie powinien zabić, może w ten sposób. Ten Toxic go bardziej porani niż mnie. No Stealth Rock jest rzucony. A, jeszcze raz protect po prostu. Fuck. Zabiję go czy nie? Jeszcze przeżył to. Nie mam żadnych ataków, w którym mógłbym coś mu zrobić. To nie jest fajne. Stealth Rock. Okej. On tu leży. Ja jeszcze się trzymam. Ledwo, ale się trzymam. Hardo. Body presso. Niestety nie. No i ostatni. Wszystko w twoich rękach, Vaporeon.
Max Gejza. No leftoversy mi zabrał, co za dziad. Ile on miał życia? Nie pamiętam, siedemdziesiąt osiem procent, dużo. Max Guard, Max Guard, Max Guard, Max Gejza. Okej. Jeszcze raz tak mu dupnę i po nim. Chyba że będzie to się rustować. A, w sumie i tak dużo mu to nie da. Uuu. Dobra, siadło. I mamy trzy do dwóch. Więc co? W tym momencie się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Na razie i cześć. Bao.